Czy wiecie, że czcigodny sługa Boży Franciszek Blachnicki siedział w więzieniu za alkohol? Ale o tym za chwilę. Witam wszystkich bardzo serdecznie. W przyszłym tygodniu przypada setna rocznica urodzin Franciszka Blachnickiego, niezwykłego, niezłomnego kapłana. W latach pięćdziesiątych, pragnąc zatrzymać rozwój alkoholizmu, zorganizował krucjatę wstrzemięźliwości. Bardzo się to władzom nie podobało, bo sterowanie, rządzenie krajem, gdzie alkoholicy mają swoje uzależnienia, jest dużo prostsze. Nie wytrzymali i w tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym pierwszym roku dostał się do aresztu i był sądzony. Gdy przebywał w celi, zapytał kiedyś swojego współtowarzysza: a ty za co siedzisz? A on mówi: za alkohol. Po prostu pędził nielegalnie wódkę, bimber. Na to Blachnicki mówi: a wiesz, ja też. I tak oto spotkali się dwaj ludzie, którzy jeden pędził alkohol, a drugi walczył z plagą alkoholizmu. W latach siedemdziesiątych powstał ruch oazowy i rozpoczęły się liczne rekolekcje dla młodzieży, a później i dla dorosłych, dla rodzin. Oczywiście pomieścić gromadkę trzydziestu, czterdziestu, pięćdziesięciu młodych ludzi trzeba było ulokować po tak zwanych domach u górali, jako że to rozwijało się na Sądecczyźnie, w okolicach Krościenka. Władze nie miały innej możliwości, tylko karać tych, którzy przyjmowali młodzież do swoich domów. Ksiądz Blachnicki zbierał wszystkie mandaty od górali, rozdawał listy tych mandatów uczestnikom, gdy wyjeżdżali, i poprosił, ażeby każdy zapłacił złotówkę. Gdy mandat opiewał na sto złotych, urząd skarbowy, do którego spływały pieniądze i było to sto przelewów po złotówce, mieli mnóstwo roboty. W następnym roku władze bezpieczeństwa odpuściły sobie karanie górali mandatami. Ale postanowiono Franciszka Blachnickiego wygonić z Kopiej Górki poprzez mróz. Ponieważ w tych czasach trzeba było mieć tak zwany deputat węglowy, czyli jeżeli chciałem zakupić tonę lub dwie tony węgla do tego, ażeby ogrzewać swój dom, musiałem mieć przydział z urzędu. Nic prostszego, tym bardziej grzecznym się przydziały dawało i większe, a tym, którzy byli niegrzeczni, mniejsze albo w ogóle się nie dawało. I któregoś roku niestety wspólnota na Kopiej Górki nie otrzymała przydziału węgla. Wieść szybko się rozeszła wśród członków ruchu oazowego.
Co uczyniono? A po prostu na pocztę w Krościenku przychodziły paczki dwu-, cztero-, pięciokilogramowe z bryłkami węgla. Po pierwszych dwóch tygodniach, kiedy poczta w Krościenku była zupełnie zasypana ciężkimi paczkami, które trzeba było wznieść na górę, na Kopią Górkę, księdza Blachnickiego wezwano do urzędu i wręczono mu talon na węgiel, aby mógł kupić normalnie węgiel i już własnym transportem wtargać sobie na górę węgiel potrzebny do ogrzewania. A, zapomniałem. Jeżeli chcecie, żeby te informacje docierały do innych osób, to polećcie nasz newsletter i nasz kanał na YouTubie. Do zobaczenia.